Krążą pogłoski, że w osiemnastym wieku rosyjski magnat Akinfij Demidow wymyślił dziwną formę rozrywki. Zaproponował zwykłym chłopom, by przez rok żyli jak on, próżnując i pławiąc się w luksusach. Demidow zaprosił chłopów do swojego pałacu, zapewniając im osobistą służbę i przeróżne wykwintne dania. Był jednak jeden haczyk. Musieli siedzieć w łóżku cały rok, nie wstając nawet na minutę. Wielu się zgodziło, ale w końcu nikt nie wytrzymał w łóżku tak długo. A wszystkich, którzy przegrali to wyzwanie, publicznie chłostano. Ale najdziwniejsze jest to, że taki eksperyment cztery wieki później przeprowadziła NASA. Tylko po co? Wszyscy wiemy, że długotrwały brak aktywności jest szkodliwy w przeciwieństwie do wysiłku fizycznego. Ale czy na pewno? Dowiedzmy się, co się stało z uczestnikiem badania NASA. Jak sport wywołał u ciebie lęk społeczny? I co najważniejsze, co jest bardziej szkodliwe? Leżenie w łóżku czy aktywność fizyczna? Zapytasz, co jest takiego szkodliwego w leżeniu w łóżku? Wszystko zależy od tego, jak długo będziesz się wylegiwać. W dwa tysiące czternastym roku Drew Iwanicki zgłosił się na ochotnika do badania NASA, w którym miał siedzieć w łóżku przez siedemdziesiąt dni, nie licząc półgodzinnych przerw na lunch. Zgodził się, bo obiecali mu dziewiętnaście tysięcy dolarów. Ale Drew nie wiedział, co może się stać z jego organizmem przy całkowitej bezczynności. Każdy tydzień spędzony w łóżku sprawi, że stracisz jeden procent gęstości kości i masy mięśniowej. Szczególnie w biodrach i barkach, bo już z nich tak nie korzystasz. Już po dziesięciu dniach w łóżku cały cukier niewykorzystany przez twoje mięśnie zacznie gromadzić się we krwi. Może to doprowadzić do cukrzycy. Już w drugim tygodniu zaczniesz rozwijać odleżyny. Twoje kości udowe, ogonowe i kostki będą zbyt długo naciskać na to samo miejsce, blokując przepływ krwi i powodując obumieranie tkanek miękkich. Po miesiącu w łóżku twoje serce będzie pompować o trzydzieści procent mniej krwi na uderzenie. To zapoczątkuje niedobór tlenu w organizmie. Będziesz czuć zmęczenie mimo braku wysiłku. Wiesz, jak czuł się Drew po siedemdziesięciu dniach eksperymentu? Gdy jego łóżko pochylono wreszcie do pozycji pionowej, krew zaczęła pędzić do jego nóg, rozszerzając żyły, które stawały się coraz bardziej elastyczne przez ostatnie miesiące spędzone w łóżku. Jego serce zaczęło bić z prędkością stu pięćdziesięciu uderzeń na minutę. Jego skóra zaczęła swędzieć, a on sam był cały spocony.
Mimo że jego zdrowie kontrolowali lekarze i dietetycy. W końcu nie pisał się na tortury. Z jego pomocą NASA chciała zobaczyć, jak ludzkie kości i mięśnie mogą się pogorszyć w kosmosie i jak sobie z tym radzić. Ale co się stanie z człowiekiem, który będzie leżał w łóżku znacznie dłużej niż siedemdziesiąt dni? Oto jak będzie wyglądał jego dzień po roku w łóżku. Poranek? Już nie śpi, bo w ogóle nie spał. To dlatego, że organizm potrzebuje wysiłku i spacerów na świeżym powietrzu. Poprawiają one długość i jakość snu. Nie śpiąc przez choćby pięć dni, przeciętny człowiek nabawi się zaburzeń psychicznych i dyskomfortu fizycznego. Nie będzie mógł nawet pójść do łazienki, bo będą bolały go kolana. Ograniczenie ruchu pogłębi jego problemy ze stawami i wpłynie na postawę. Wtedy zostanie mu pewnie wygnieść w łóżku dziurę na garb. Gdy będzie spragniony, nie będzie pamiętał, co jest w butelkach koło łóżka. To Fanta? Czy może coś, co zostawił zamiast iść do łazienki? Wysiłek fizyczny pomaga tworzyć nowe połączenia neuronowe, a jeśli będzie on leżał na kanapie, jego pamięć zacznie szwankować. Nie będzie pamiętał, co robił wczoraj lub dziś. Ale to nie problem, bo przecież nie robił nic. Dobrze, że nie ma już energii, by sięgnąć po słoik z dżemem na kanapki, bo okazuje się, że nabawił się cukrzycy. Bieganie i chodzenie o umiarkowanej intensywności pomaga organizmowi w recyklingu węglowodanów. To zmniejsza ryzyko rozwoju cukrzycy drugiego typu. Ale co mu z biegania, skoro już jest otyły? Dorobił dodatkowy klucz dla dostawcy pizzy, żeby przynosił mu zamówienie prosto do łóżka, bo jego bliscy nie chcą już mieć z nim nic wspólnego. Co teraz? Zgadza się, zacznie cierpieć na depresję. A najgorsze jest to, że nie wyjdzie na zewnątrz, by zaczerpnąć witaminy D. To naraża go na astmę oskrzelową, krzywicę, raka piersi, a nawet przedwczesną śmierć. Ale przynajmniej gdy umrze, dalej będzie robić to, co kocha – leżeć. Jedynym ratunkiem wydaje się być wysiłek fizyczny. Ale czy na pewno? Gdy wyszukasz w Google zdrowie i sport, otrzymasz liczne zdjęcia szczęśliwych ludzi. I ani jednego takiego zdjęcia. Chociaż tak właśnie będziesz wyglądać po nadmiernej aktywności fizycznej. Budzisz się z silnym bólem w klatce piersiowej. Wyczerpanie po latach ciężkich ćwiczeń wytrzymałościowych może osłabić mięśnie serca. W ten sposób dochodzi do arytmii, która sprawia, że twoje serce bije chaotycznie.
Nawet jeśli zdrowo się odżywiasz, między posiłkami ciągnie cię do wszelkiego rodzaju produktów energetycznych, batonów, lukrów, napojów, a nawet słodyczy. To też łatwa droga do nabycia cukrzycy drugiego typu. A ćwiczenia wytrzymałościowe, które wykonujesz codziennie, mogą zwiększyć zużycie tlenu przez mięśnie do dwudziestu razy w porównaniu z byciem w stanie spoczynku. To powoduje stres oksydacyjny, a następnie przewlekły stan zapalny. Jest to związane z takimi chorobami jak stwardnienie rozsiane, Alzheimer, Parkinson i przedwczesne starzenie. Zawsze będziesz czuć, że nie starasz się do pełni możliwości, więc będziesz stale zwiększać obciążenie. Twoje stawy będą się wtedy szybko wyczerpywać, ale ty będziesz już nie do powstrzymania. Możesz nabawić się dysmorfofobii. To zaburzenie psychiczne, które zniekształca postrzeganie własnego ciała. Zapoczątkowuje depresję, a nawet lęk społeczny. Więc na co wychodzi? To ten sam zestaw chorób, co w przypadku nadmiernego leżenia w łóżku. Więc czemu by nie wybrać tej łatwiejszej opcji i czerpać korzyści?